Biegnę do was.
Masz pentę! Masz pentę! Pentakill! Moglibyśmy to teraz skończyć.
Wypadałoby coś zbanować. O.
Jeżeli, jeżeli zbanują Dravena, biorę Gangplanka.
<laughs>
Oh shit.
Heal! Mój heal! Już oglądam. Widzę. No! Nie! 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 Nie, czekaj! Z W! Ja muszę wstać i się przejść! Nie! Nie! Z W! Okej, no. Otwieraj. To jest niesprawiedliwe. Boże mój drogi. Ale mnie zazdrość zżera. No ale daj, już otwierasz. Po... Pog, to jest bardzo dobry skin, ale nie. Nie ro...
Chcesz się przejść?
Idę do toalety. Muszę szyknąć, bo to jest odrażające. Okej, dajesz.
Pog.
Gotowe. Okej.
A teraz patrz to.
Ooh, that's kind of small.
Nie. Nie, nie, nie.
Wieża!
That's quite big.
Pyk. No!
Nie. Ale zajebisty skin do Thresha dostałeś. Zacznij grać Threshem. Thresh to jest bardzo dobry support.
Nie chcesz się przejść?
Nie, bo jeżeli się przejdę, to znowu dostanie.
<laughs>
Okej. O Boże, mój drogi... Cze- ja...
Impressive.
Nie! Opening.
No, widzę, patrzę.
Mam sześć kluczy i już siedem fragmentów.
Dawaj, otwieraj tą skrzynkę dodatkową. To był żart! To był żart! To był żart przecież! Nie! What the fuck? Nie, ale to... nie.
Zatrzymaj.
Small.
Tak jak go ogrywam. Gościu, dobrze. Pog? Pog. No. Nie chciał mi postawić warda. O. No tu poszedłem, a... Ja co?
Słucham.
Było uważać na lekcji lamusie. To trochę cringe'owe, gościa, tak w ogóle to Kamil Stoch powiedział, że dokuczenie jest fajne jak zimne gofry. Tak, Kamil Stoch.
Czekaj! Ja...
By tak powiedział. Kamil Stoch!